Cześć, witam wszystkich na naszym kanale. Jestem Tomek z Motocontrolera. W dniu dzisiejszym e, oglądałem dla naszego klienta Opla Astrę K, więc świeży model, samochód z dwa tysiące siedemnastego roku z przebiegiem czterdziestu tysięcy kilometrów, jednostka benzynowa jeden sześć, generująca moc sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, samochód sprowadzony z Francji, a był to test standard plus podłączenie komputera diagnostycznego, dodatkowa taka usługa, klient sobie wykupił. No miałem kawałeczek drogi do przejechania, żeby ten pojazd oglądać, grubo ponad sto kilometrów. No ale czego się nie robi, jak to mówią, dla naszych klientów. Eee, sam też bardzo chętnie chciałem zobaczyć ten model, pojeździć sobie, zweryfikować go, w jakim będzie stanie. Bo niektórzy też mogą powiedzieć, samochód z Francji będzie słabo. <laughs> No już wam mówię, jak wypadło to auto. Więc tak, auto w całości można powiedzieć, że jest w oryginalnej warstwie lakierniczej. A czemu w całości? Prawie. Poza przednim lewym słupkiem przy szybie czołowej, gdzie wartość wskazywała mi około czterysta trzydzieści mikronów, samochód cały jest w oryginale. No i teraz pytanie. Hmm. No dlaczego? Co się tam stało? O co chodzi? Idąc dalej, sprawdziłem wszystkie szyby. Wszystkie szyby również w oryginale wraz z czołową, natomiast czołowa była z dwa tysiące osiemnastego roku, ale oryginalna. Wychodzi na to, że najprawdopodobniej tutaj też ze sprzedającym jak rozmawiałem, gdzieś ktoś miał jakąś przygodę, bo niczego innego się nie dopatrzyłem. Wszystkie elementy, nic nie było demontowane, nic nie było ruszane, wszystko jest w oryginale. Najprawdopodobniej albo ktoś miał, nie wiem, coś spadło po prostu na ten słupek lewy i uszkodziło słupek i zbiło szybę, albo ktoś do czegoś dojechał i po prostu go zagiął i, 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 i szyba też poszła. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, natomiast nic innego nie wskazywało. Prawy był w porządku, słupki B były w porządku, tylnie dach, wszystkie takie rzeczy, no śruby. Tylko można tak sobie to wytłumaczyć. No bo powiem szczerze, nie, nie mam pojęcia, jak to jeszcze inaczej zweryfikować. No taką opcję ja tutaj przyjmuję. Sprzedający no tutaj też mówi, że on kupując to auto, no był tego świadom, natomiast też nie zna historii, co się tam mogło stać. No tak to wygląda. Nie jest to straszna wada, no powiem szczerze, no zawsze się może zdarzyć. No ktoś mógł wyjeżdżać, o coś zawadzić, coś do czegoś dostawić. No stało się, no stało się, no co zrobić? Zostało to naprawione, tak powinno być, więc dla mnie jest ok. Co do wnętrza, mm, wszystko co na wyposażeniu, wszystko w porządku, wszystko działa jak najbardziej. No troszeczkę takie dziwne, bo wyposażenie naprawdę było bardzo bogate. No opcja akurat bez nawigacji, ktoś sobie taką konfigurację zrobił. No tak się trochę w sumie zdziwiliśmy, bo naprawdę no nic jej nie brakowało.
Jedyne co, taki troszeczkę minus, jeden kluczyk. Słabo, pasuje sobie gdzieś pomyśleć i dorobić drugi, no bo niestety z jednym kluczykiem to nie daj Boże, jakby się coś stało, no to jest problem i to duży problem. Co do komory silnika, wnętrza bagażnika, wszystko jak najbardziej w porządku. Normalne ślady eksploatacji, bez żadnych wycieków, osłony kompletne. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Co do samej jazdy, samochód jak najbardziej e, zachowywał się prawidłowo e, pod względem przyspieszania, hamowania, skrętu, zawracania, dynamicznej jazdy, jak i spokojnej. Nie mam tutaj naprawdę zastrzeżeń, samochód jest świeży, z, można powiedzieć, co to za przebieg czterdzieści tysięcy, więc, więc tutaj również prowadził się naprawdę fajnie, pewnie, prawie jak nowe auto, więc tutaj jak najbardziej ok. Podłączyłem go pod komputer diagnostyczny. Tutaj również było czysto, nie było żadnych błędów w sterowniku silnika. Wszystko jak najbardziej ok. Co do historii serwisowej, no niestety brak historii serwisowej z zagranicy. Nie mamy książki, nie mamy żadnej dokumentacji. No wiadomo, auto jest świeże i ten przebieg myślę, że raczej jest realny po śladach zużycia, eksploata, tutaj tak, takich elementów, które najbardziej, że tak powiem, są narażone na, na uszkodzenia, na wytarcia, na zniszczenia, czyli tam kierownica, lewarek skrzyni biegów, pedały, boczek tutaj fotela, sam fotel, boczek drzwi kierowcy. No takie elementy, mówię, typowe, które są najbardziej podatne na, na zużycia podczas eksploatacji codziennej pojazdu, naprawdę wyglądały w porządku. Więc tutaj nie mam wątpliwości, żeby ten przebieg gdzieś był ruszany, kręcony albo coś się z nim działo. Czy warto kupić taki pojazd, czy nie? Z mojej strony pojazd będzie polecony. Myślę, że jak najbardziej tak. No ta historia, która tutaj miała miejsce, no niestety była, ale to nie jest tak, taka historia, która by dyskwalifikowała ten pojazd, żeby go można było nie polecić. No trudno było, stało się, no niestety jest, natomiast cała reszta naprawdę na duży plus. No tutaj jeszcze ktoś by mógł powiedzieć, no jeszcze tej historii nie ma. No nie ma, no niestety nie ma. Auto z Francji, yy, więc może ktoś w ogóle nawet go nie serwisował jeszcze do tej pory, może nie było, może gdzieś te dokumenty po prostu nie zostały dostarczone z tym pojazdem. Ciężko powiedzieć, yy, natomiast jest to świeże auto z niedużym przebiegiem. Można sobie go zacząć serwisować u nas i prowadzić całą historię, całą dokumentację tego pojazdu.
Z mojej strony auto godne polecenia. Zobaczymy, jaka będzie decyzja naszego klienta, czy zdecyduje się na zakup, czy nie. Widzimy się na kolejnych oględzinach. Standardowo podzielę się z Wami relacją. Zachęcam Was do komentarzy, lajkowania, subskrypcji, udostępniania. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, na razie, cześć.